Powinniśmy już dojeżdżać.
Jest! To pewnie to!
O nie, to niemożliwe!
Jakby nikogo nie było.
To na pewno tu! Lepiej wejdźmy do środka, zanim zamarzniemy.
Serdecznie witam. Jestem Caleb Burgess, właściciel i zarządca. Ledwie udało wam się zdążyć przed burzą śnieżną. Długo zostaniecie?
No, jeszcze nie wiemy. Przepraszam, gdzie są wszyscy?
Zazwyczaj o tej porze roku mamy komplet, ale niestety teraz...
Ale co?
Ostatnio ludziom troszeczkę odbiło z powodu ducha Yeti.
Yeti?
Duch?
Kim jest ten Yeti?
Kim był, skoro to duch?
W tych stronach krąży dziwna legenda o człowieku gór, wrednym typie, który zamarzł podczas śnieżycy jakieś 100 lat temu.
Oj, oj.
I kiedy pada śnieg, ludzie mówią: strzeż się, bo dopadnie cię Yeti. Ale ja nie wierzę w duchy, a wy?
Jasne, że nie.
Tak się nieszczęśliwie składa, że właśnie mamy pogodę a la Yeti.
No pięknie.
I wszyscy moi goście wpadli w panikę.
Uwierzyli w legendę o Yeti?
Niektórzy krzycząc zbiegali ze schodów, żeby się wymeldować w samym środku nocy.
Oli, nie podoba mi się tu.
Nie bądź dzieckiem, Stanley. Chyba nie wszyscy się wymeldowali, prawda?
Nie.
No.
Niektórzy po prostu zniknęli.
Jeśli o mnie chodzi, to ja spadam.
Do domu.
Spokojnie, kudłaty. Spytam o warunki narciarskie.
O, te są świetne. Od lat nie było takiego śniegu.
To ekstra!
I cały stok będziecie mieć tylko dla siebie. Właściwie jest jeszcze dwóch gości. Oto oni. Poczciwy Jonathan Crabtree i jego szofer. Oni nie uciekli. Nie dali się nastraszyć.
Przyjechaliśmy na narty, nie na żarty.
Dobra, wiara, zostajemy. Możemy zobaczyć pokoje?
Proszę bardzo. Klucz do pokoju dla dziewcząt i drugi do pokoju chłopców tuż obok.
Dzięki.
A wy, panowie, też chcecie pokój?
Nie, wolelibyśmy omówić kwestię naszego <laughs> zatrudnienia.
Słucham?
Szukamy pracy bojów hotelowych.
Macie doświadczenie?
Cóż...
Nie.
Owszem, mieszkaliśmy w paru najlepszych hotelach na świecie.
A które to były, Oli?
Będziesz ty cicho.
Macie robotę. Mam nadzieję, że wy nie wystawicie mnie do wiatru.
O, dziękujemy. <laughs>
Możecie zacząć od razu, pomagając młodzieży wnieść bagaże.
Tak jest. Chodźmy, Stanley. Ja potrzymam wózek, a ty załaduj walizki.
Dobrze, Oli.
Stanley, nic nie widzę.
Pokieruję cię do windy, Oli.
Stanley!